Witajcie widzowie w nowej serii na tym kanale, a mianowicie w Kąciku Inwestora. W tej serii będę starał się wam przybliżyć w ogóle, czym jest giełda, w co warto, w co nie warto inwestować, w co, co jest w miarę bezpieczne, a co nie. W tym odcinku postaram się wam przybliżyć w ogóle, czym są na przykład fundusze inwestycyjne oraz później przedstawię parę z nich, które osobiście inwestuję i póki co jestem z nich w miarę zadowolony. A więc zacznijmy. Czym jest fundusz inwestycyjny? Fundusz inwestycyjny, wyobraźcie sobie firmę, która dyspozycjonowuje waszymi pieniędzmi, tak żebyście, no, wy praktycznie w to nie ingerujecie, po prostu dajecie im pieniądze, oni rozdzielają je między paręnaście, kilkadziesiąt, kilkaset firm z danego funduszu, które sobie wybraliście, przez co macie kupione w, jakby w małej, małej porcji akcje parunastu firm, przez co te pieniądze są jakby bezpieczniejsze, ponieważ nie są one zależne tylko od jednej firmy, którą wybraliście. I należy także zaznaczyć, że w większości te fundusze z-, jednak znają się na rzeczy, bo one też tym samym zarabiają, ponieważ pobierają od tego mały profit na początku waszej inwestycji, ale ogólnie rzecz biorąc na przestrzeni lat większość funduszy potrafi wygenerować dość spore zyski. Oczywiście nie wszystkie z nich, dlatego w tym odcinku przedstawię wam pięć wybranych przeze mnie z największym potencjałem na najbliższe lata. A więc jak możecie zauważyć, pierwszym funduszem, który chcę wam przedstawić, to jest Core S and P pięćset. Jest to zbiór pięciuset największych spółek w Stanach Zjednoczonych. Takie główne jakby spółki, które są w tym funduszu, takie może dla was najbardziej znane, jest to Apple, Nvidia, Microsoft i Amazon. Myślę, że nie muszę wam ich przybliżać. Jednak tutaj akurat na giełdzie mam w tym momencie włączony te świece. Symbolizują zielone wzrosty, czerwone spadki w danym miesiącu, bo akurat taki widok sobie wybrałem. Jak możecie zauważyć, obecnie no, ten fundusz jest na, na wysokim, szczytowym poziomie, rekordowym wręcz. I tutaj należy zaznaczyć, te fundusze, one nie przyniosą wam zysku w miesiąc, w dwa. Są to inwestycje długoterminowe. To, to, to wiecie, po prostu dokładacie sobie co miesiąc, możecie sobie dołożyć część pieniędzy. Ja na przykład mam osobiście wyznaczony taki cel, że miesięcznie część mojej wypłaty przeznaczam na zainwestowanie, żeby po prostu te pieniądze się mnożyły i w przyszłości, jak już będę zadowolony lub będę ich potrzebował, wypłacę je sobie, a te fundusze w dużej mierze chronią was przed takimi rzeczami właśnie jak inflacja i jeszcze, jeszcze te zyski są na tyle zadowalające, że odejmując nawet tą inflację, jesteście w stanie na nich dość sporo zarobić. Dla przykładu mam tutaj jeden z takich najpop-, najpopularniejszych funduszy na świecie, Core S and P pięćset. Jak możecie zauważyć, wystartował on w, tutaj akurat na tej stronie w dwa tysiące dziesiątym roku i od tamtego momentu, tutaj przyciągnijmy sobie, osiągnął już wzrost pięćset, no powiedzmy pięćset pięćdziesiąt procent. Co to może dla Was oznaczać? Powiedzmy, że w tym dwa tysiące dziesiątym roku zainwestowaliście sobie tysiąc złotych.
<clears throat> Zysk pięćset pięćdziesiąt procent znaczy dla was, że ten tysiąc złotych zyskał wam pięćset pięćdziesiąt procent, czyli pięć i pół tysiąca złotych. No, jak spojrzymy na to, że no piętnaście lat, piętnaście lat, ale tysiąc złotych przez piętnaście lat, no nie brzmi tak jak fortuna, ale trzeba na to spojrzeć z perspektywy, że inflacja przy-, przez ten okres czasu była dużo niższa niż ten zysk. Więc tak rzeczywiście powiedzmy, że macie z, z tego nawet, nawet powiedzmy, że tą połowę zysku z tego, czyli powiedzmy te dwa tysiące dwieście, dwa i pół tysiąca mniej więcej, to jest wasz jakby cy-, czysty zysk. Co prawda, no, trzeba odliczyć od tego jeszcze podatek, ale mimo to wciąż macie zysk i to jest w miarę taki dla każdego łatwy, możliwy sposób. Każdy powyżej osiemnastego roku życia może zacząć sobie inwestować na giełdzie i no, stabilnie, nie wiem, po prostu dajecie pieniądze funduszowi, on inwestuje to za was. Jeszcze co prawda niektóre fundusze, nie wszystkie, wypłacają dywidendy w międzyczasie, czyli jakby wasz, wasz udział w zyskach danych spółek. I na przykład tutaj mamy właśnie Core S and P pięćset. Jak możecie także tu zauważyć, są, no, są cięższe momenty w tych funduszach. Są miesiące, kiedy generują duże spadki, są takie jak teraz, że wspinają się w górę, ale ogólnie rzecz biorąc, no jakby nie patrzeć, mimo tych spadków, jak na przykład tutaj okres dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok do dwudziestego drugiego, no był ten spadek dość spory. Powiedzmy, że zainwestowaliście pieniądze tutaj, no i musicie czekać aż tu, do, to jest akurat grudzień dwudziestego trzeciego roku, żeby osiągnął zyski. No czekacie, czekacie, może być no, dwa lata czekacie, żeby był zysk. No trudno się mówi, wiadomo wtedy jakie były czasy. Ale od tego momentu już byście mieli te trzydzieści dwa procent zysku. No, mniej to zadowalające, ale równie dobrze mogliście zainwestować w tym momencie. To jest, to jest giełda, w której coś rośnie, coś spada, ale ogólnie fundusze są stabilne i głównie rosną. Następnym funduszem, do którego chciałbym z wami przejść, to jest Core M S I World. Jest to fundusz, który, jakby to wam wyjaśnić, to są jakby parę takich największych spółek z całego świata, Głów-, ale głównie są tutaj no, spółki amerykańskie. Ten fundusz gu-, skupia się na spółkach takich bardziej technologicznych, opieki zdrowotnej i różnego rodzaju konsumpcyjnych. Głównie też tu jest, mamy Apple, Nvidia oraz Microsofta, jest także Amazon, z tego, jeśli dobrze pamiętam. Jak widzicie, on jest dość podobny właśnie do tego Core S and P pięćset, dlatego że jednak mimo to w tych spółkach, tych jakby największych na świecie, no, dominują te spółki amerykańskie. Tutaj na przykład, tutaj on zaczął się w dwa tysiące dziewiątym roku. Do dnia dzisiejszego pięćset procent. Mniej niż S and P pięćset, ale wiadomo, tutaj wszystko zależy, jak dana grupa spółek poradzi sobie w tym okresie czasu. Pamiętajcie, czym więcej spółek, to teoretycznie stabilniej, ponieważ jak na przykład w S and P pięćset jest pięćset spółek, jedna zbankrutuje, to nie tracicie wszystkiego naraz. Po prostu wasz zysk albo strata się trochę zwiększy. Znaczy zysk spadnie, strata zwiększy.
Natomiast w Core M S C I World jest o tyle też, powiedzmy, bardziej stabilniejszy, że na przykład w odróżnieniu od S and P pięćset, który masz tylko pięćset spółek amerykańskich, tutaj masz spółki z całego świata, więc to już nie jest tak, że powiedzmy coś się stanie w Stanach, wszystkie spółki na tym tracą, więc ty bardzo dużo tracisz. Tutaj te spółki są rozsiane po świecie, co prawda też głównie w Stanach, ale mniejsza z tym. Przez to to jest bardziej stabilniejsze na takie efekty, co mogą wydarzenia, co mogą się wydarzyć się powiedzmy tylko w Stanach, coś się wydarzy, wszystkie spółki amerykańskie tracą. Nie, to jest bardziej po prostu na całym świecie, tutaj są spółki azjatyckie, europejskie, amerykańskie. Przez to ten fundusz jest bardziej bezpieczny. Jak widzicie, tutaj też mimo, mimo tego, te, tych czasów covidowych <clears throat> no, odnotował spadki, ale mimo to, no, nazwijmy to okres ostatnich pięciu lat, czyli dajmy to, to jest te sześćdziesiąt miesięcy. No, od tego momentu to jest dziewięćdziesiąt jeden procent zysku. Przez ostatnie pięć lat z tysiąca złotych macie te dziewięćset złotych, powiedzmy. Chyba że zainwestujecie tu, no wtedy jesteście szczęśliwcami. Wtedy macie sto pięćdziesiąt. Odejmij, przez pięć lat praktycznie podwoi-, podwoiliście pieniądze, które zainwestowaliście. Odejmijcie od tego podatek, weźcie pod uwagę inflację, wciąż macie ten zysk. To jest, fundusze to jest coś takiego, co możecie, wiecie, no, co miesiąc sobie dopłacacie trochę i po prostu z ilością pieniędzy, które już tam zainwestowaliście, każdy taki mały wzrost już nawet, już nie będzie wam przynosił paru złotych, ale w przyszłości może paręset złotych, może, może za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat parę tysięcy złotych. Dobrze jest o tym pomyśleć, o takim inwestowaniu, jeszcze jak jesteście no, dość młodzi, ponieważ weź, na przykład weźmy pod uwagę, macie dwadzieścia lat, stwierdzicie, a zacznę sobie inwestować w te fundusze, no będziecie już w wieku powiedzmy czterdziestu. Już same pieniądze, które zainwestowaliście, plus nazwijmy tutaj dywidendy i zysk, jaki ten fundusz osiągnął, że wypłacicie to sobie w wieku czterdziestu lat, czterdziestu lat. No, dwadzieścia lat wzrostu na giełdzie, to chroni przed inflacją. No, oczywiście może się zdarzyć w międzyczasie kryzys. No, ale tego nikt nie przewidzi. Wracając. <clears throat> Przejdźmy sobie do następnego funduszu, który wybrałem, to jest mianowicie N S D Q sto, przepraszam, tutaj. No, jednak trudno niektóre nazwy się wymawia. Ten fundusz skupia właśnie największe spółki technologiczne z U S A. No tutaj no ponownie największe spółki technologiczne to są akurat także największe spółki właśnie te z grupy S and P pięćset, czyli znowu powtarzają nam się tutaj Apple, Nvidia, Microsoft i Amazon, ale to nie są, żeby nie było, to nie są głównie te spółki, to jest sto spółek. To są, ja wymienię tylko te jakby największe i na których też fundusz głównie się skupia. Jeśli dobrze pamiętam, około siedemdziesiąt procent tego funduszu jest w innych spółkach niż te, które wymieniłem. Jak możecie tutaj także zauważyć, fundusz powstał w dwa tysiące czternastym roku.
Do dnia dzisiejszego czterysta pięćdziesiąt procent zysku. No to już, to już tak wygląda lepiej. Liczmy, że to jest, no dwudziesty piąty się dopiero zaczął, więc liczmy, że to jest dziesięć lat. W dziesięć lat, no razy cztery i pół to, co zainwestowaliście, tysiąc złotych zainwestowane, cztery i pół tysiąca zysku dodatkowego. Odjąć niestety podatek. No to już się dziesięć lat, no czterysta pięćdziesiąt złotych rocznie. No to już, no można powiedzieć, to już są jakieś tam pieniądze. Oczywiście patrzcie też w taki sposób, że to się skaluje, że w tym okresie inwestujecie powiedzmy tysiąc złotych miesięcznie, to do tego momentu macie zainwestowane siedemdziesiąt tysięcy. To już nie są małe pieniądze. Jak te siedemdziesiąt tysięcy do tego momentu wzrasta o sto pięćdziesiąt procent. Wy wiecie, ile to jest. To jest prawie sto tysięcy złotych zysku w tym okresie. W okresie pięciu lat. Właśnie o to, to próbuję wam przekazać, że właśnie inwestowanie w fundusze inwestycyjne to nie jest tyle oczekiwanie natychmiastowych zysków. Może wam się zdarzyć, że fundusz będzie stratny przez miesiąc, dwa, trzy, ale później odbije, ze względu też na to, że jakby nie patrzeć, w dzisiejszych czasach niektóre spółki nie, po prostu jakby nie mogą upaść. Jest tak wiele rzeczy zależnych, że wręcz jestem pewien, że państwa by je ratowa- ratowały. Na przykład dajmy Microsoft. Wyobraźcie sobie, że Microsoft, powiedzmy, popadł w długi, będzie bankrutował. Nie, on nie może, ponieważ większość świata funkcjonuje na ich oprogramowaniu. Rządy na to nie pozwolą. Dobrze, przejdźmy teraz do nieco bliższego nam, no jak bliższego, to bliższego funduszu, czyli Core DAX. Jest to fundusz no, Niemiec, trzydziestu największych takich niemieckich spółek. Może niektóre z nich znacie. Z tego co pamiętam jest tu Siemens, Allianz i Deutsche, Deutsche Telekom. No, jest to taki no, fundusz nieco mniej osiągający zyski, bo jest to niemiecki, sprawa w Europie wygląda jak wygląda. On się tutaj zaczął w dwa tysiące dziesiątym roku, osiągnął dwieście procent zysku. No okej, no to jest mało, ale mimo to zysk to zysk, ponieważ musi też, jak inwestuj, nie inwestujcie tylko w jeden fundusz. Na przykład zainwestujecie tylko w fundusz amerykański, co się w Ameryce stanie? No to, to, to jest słabo. Zainwestujcie sobie miesięcznie przykładowo pięćset złotych w amerykański, nie wiem, dwieście w niemiecki i dwieście w jakiś inny, to jak chcecie, jak wolicie. To już od was tylko zależy, ponieważ pamiętajcie, że granie na giełdzie wiąże się z ryzykiem zawsze. Już nigdy nie wiecie, czy tutaj ta piękna zielona linia, kolumna, co poszła do góry, zaraz nie skończy się wielkim spadkiem tutaj, bo nadejdzie jakiś wielki kryzys w Niemczech. Tego nigdy nie wiadomo, ale póki co, jak widzicie, nawet takie momenty się zdarzały i te fundusze, mimo to one powstają z tego, ponieważ te firmy, mimo nieraz słabszych momentów, one rosną.
No to już taki ostatni fundusz nieco egzotyczny, to jest M S C I India. To są firmy z Indii, które po prostu głównie ten fundusz, no nie oszukujmy się, on nie wygląda zbyt świetnie, zwłaszcza, zwłaszcza teraz, ale też musicie zauważyć, że takie momenty, kiedy fundusze spadają, to są także bardzo dobre momenty, żeby do, wręcz nie wypłacać wszystkiego, nie panikować, a doinwestować pieniędzy. Zwróćcie uwagę na przykład tutaj, jakbyście w dwa tysiące dwudziestym roku mieliście zainwestowane pieniądze, to rośnie, rośnie, nagle COVID, je, je, wszystko spada. No czterdzieści procent w dół, horror, dramat. Pieniądze tracę. Nie. Zostawiacie te pieniądze. Zostawiacie, nie ruszacie ich, są wasze pieniądze, nieważne co się dzieje, nie ruszacie. Nie ruszacie. Powiedzmy, dopłacacie tutaj, dorzucacie sobie pieniędzy więcej i później nagle widzicie to. No i możecie być się dumni. Ile to okres? No niecałe dwa lata, sto dwadzieścia procent zysku. No to, to by było dla was piękne. No. Ogólnie, no rzecz biorąc, to ten fundusz nie jest zbyt piękny, tak? Do dnia dzisiejszego, licząc tą stratę sto dwadzieścia procent zysku, no, od którego dwa tysiące dwunastego roku, no tutaj akurat ten fundusz nie osiągnął zbyt du-, y, dużego zysku, ale ze względu na to, że on jest w Indiach, jest dobry, że perspektywiczny w przyszłość. Ze względu na to, że jak wiecie, no Indie są, nie są jeszcze aż tak bardzo zaawansowanym państwem. One dopiero jakby rozbudowują te swoje, y, no nie wiem, firmy, struktury. Ten fundusz głównie skupia się na firmach finansowych, głównie są banki, częściowo firmy technologiczne i energetyczne, które po prostu z czasem będą zyskiwały coraz bardziej na wartości i to nie tylko ze względu na to, że będą się powiększać, ale ze względu na to, że no ze względu na to po prostu, że wartość rzeczy w Indiach będzie ros-, rosła, przez co te firmy też będą bardziej wartościowe, nazwijmy to, przez co ich akcje będą droższe, przez co właśnie ten fundusz będzie zyskiwał jeszcze bardziej, bo on tylko nie odzwierciedla, nie odzwierciedla tak dokładnie wartości całej firmy. Wyobraźcie sobie, że ta wartość tej firmy, ona jest jakby w rynku lokalnym, częściowo, częściowo też globalnym, bo to też zależy, ale w, w przypadku Indii to jest taki lok-, lokal, lokalna trochę bardziej wycena, że kiedy ceny w Indiach pójdą do góry, a w końcu to się stanie ze względu na to, jak się rozwijają, no to ceny tych akcji także pójdą w górę. No dlatego ja osobiście myślę, że ten fundusz jest dość taki perspektywistyczny. Myślę, że w najbliższe pięć lat na pewno osiągnie zyski, ale mimo to wolę się trzy-, to jest taki bardziej eksperymentalny. Ja wolę się trzymać moich sprawdzonych, czyli Core S and P pięćset, Core M S C World, y, Nasdaq, Nasdaq, częściowo Core DAX, no i tutaj takie koń-, koń-, końców, końcówki dodajesz, żeby tutaj jednak progresować.
Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku naszego Kącika Inwestora. Oczywiście zachęcam do komentarzy, zadawania pytań. Planuję te odcinki wypuszczać mniej więcej raz w tygodniu. Będą wyjątki. Będzie, będę starał się w nich omawiać obecne wydarzenia, które wpływają na giełdę. O, jeszcze parę rzeczy mamy do wyjaśnienia, a w przyszłości będę się z wami dzielił moimi takimi spekulacjami, prognozami dotyczącymi cen, w co warto, w co nie warto obecnie inwestować, czy coś spadnie, czy coś wzrośnie, żebyście także, no, pamiętajcie, tylko zaznaczmy sobie jedną rzecz na początek. O, ja opieram się głównie w moich prognozach na ogólnodostępnych danych, ale no, nieraz się zdarza, że giełda potrafi zareagować nieco inaczej na to. Dlatego nie traktujcie mnie jak Nostradamusa, który widzi przyszłość, co będzie się działo z daną ceną danej rzeczy, tylko jako taką sugestię, co ja osobiście jako osoba, która ma już, o jeśli dobrze pamiętam, cztery lata z kawałkiem już doświadczenia na giełdzie, wie i co moją wiedzą tutaj mogę wam zaproponować, podpowiedzieć. Oczywiście ostateczna decyzja należy do was i pamiętajcie, nawet jak zaczniecie sobie inwestować, myślicie, że już rozumiecie giełdę? Nie, wy jej nie rozumiecie. Ona jest dużo bardziej skomplikowana. Trzeba zwracać na rzeczy tak nieoczywiste, że to, że to naprawdę aż szkoda mówić. Pamiętam, tak jedną z moich inwestycji, no niestety stratnych, yy, mogę wam zaznaczyć, była to inwestycja w kontrakty kakao, yy, bo można inwestować również w surowce. No, myślałem, że ceny kakao będą spadać i no oczywiście spadałyby, ale niestety na plantacji, w jednym z miejsc, gdzie jest, są największe plantacje kakao, wybuchł pożar, część plantacji zaczęła płonąć, cena kakao wystrzeliła w górę i straciłem pieniądze. No, takie są zbiegi okoliczności na giełdzie. Dobrze, dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam do lajka oraz subskrypcji, zadawania pytań w komentarzach. Hej!